W K-popie kariera może skończyć się w jeden dzień, nie przez brak talentu, ale przez kontrakty, zdrowie, decyzje agencji albo jeden moment, z którego nie da się cofnąć. Dziś historie, w których to naprawdę mogło się skończyć. EXO dwa tysiące czternasty. Odejścia, pozwy i strach o rozpad. Co się dokładnie stało? Maj dwa tysiące czternastego. Chris składa pozew przeciwko S M Entertainment. Sierpień dwa tysiące czternastego. Luhan odchodzi w ten sam sposób. dwa tysiące piętnastego. Tao przestaje promować się z EXO. Powód: ekstremalne harmonogramy, problemy zdrowotne, długoterminowe kontrakty, tak zwane slave contracts. Dlaczego to było groźne? EXO byli projektem opartym na konkretnej liczbie członków i podziale na EXO K, EXO M. Odejścia zniszczyły ten koncept w trakcie globalnej ekspansji. Media mówiły wprost: kolejny rozpad S M Group. Co uratowało EXO? Porzucenie starego konceptu, skupienie się na rynku koreańskim, stabilny skład plus solowe aktywności, stopniowe odbudowanie zaufania fanów. To był moment, w którym EXO mogli skończyć jak wiele grup przed nimi. Twice. Zdrowie psychiczne kontra harmonogram. Co się dokładnie stało? Rok dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego. Mina przerywa aktywności z powodu zaburzeń lękowych. Jonghyun wielokrotnie zawiesza promocję. Lęk, problemy zdrowotne. Dlaczego to było groźne? Twice działały w modelu ciągłej obecności. Fandom i media zaczęły spekulować o nierównym składzie, końcu O T dziewięć, możliwym rozpadem po kontraktach. W K-popie girl group z przerwami to ryzyko utraty pozycji. Co uratowało Twice? J I P oficjalnie postawiło zdrowie ponad harmonogram, brak usuwania członkiń ze składu, stopniowy powrót bez presji. Twice stały się jednym z pierwszych przykładów, że przerwa nie musi oznaczać końca. Stray Kids. Realne ryzyko nieudanego debiutu. Co się dokładnie stało? Stray Kids debiutowali jako grupa samoprodukująca się, bez sprawdzonego, bezpiecznego brzmienia. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Woojin opuszcza zespół tuż przed ważnym comebackiem. Dlaczego to było groźne? Stray Kids byli promowani jako complete team. Lider Bang Chan brał na siebie muzykę, produkcję, odpowiedzialność za wizerunek. Wielu uważało, że zespół straci tożsamość, nie przetrwa zmiany składu tak wcześnie. Co uratowało Stray Kids? Szybka reorganizacja, dalsza autorska produkcja, silna relacja z fandomem Stay. Dziś są jednym z najmocniejszych przykładów, że kontrola artystyczna może uratować karierę. SHINee, moment, w którym wszystko się zatrzymało. Co się dokładnie stało? dwa tysiące siedemnasty. Tragiczna śmierć Jonghyuna. Działalność zespołu została natychmiast wstrzymana. Pojawiło się pytanie, czy SHINee w ogóle mogą dalej istnieć jako grupa. Dlaczego to było groźne? Nie chodziło o popularność, tylko o sens dalszego istnienia zespołu. Każda decyzja była obserwowana przez całą branżę. Co uratowało SHINee? Długa przerwa, powrót bez udawania normalności, jasna komunikacja z fanami, zachowanie pamięci o Jonghyunie. To był moment, który zmienił sposób, w jaki K-pop mówi o stracie i żałobie.
Blackpink. Długie przerwy jako ryzyko strategiczne. Co się dokładnie stało? Wielomiesięczne, a nawet roczne przerwy między comebackami, brak jasnej komunikacji ze strony Y G, rosnące niezadowolenie fandomu. Dlaczego to było groźne? W K-popie brak aktywności to spadek zainteresowania. Media zaczęły pisać o zmarnowanym potencjale, możliwym rozpadzie po kontraktach. Co uratowało Blackpink? Każdy comeback był globalnym wydarzeniem perfekcyjnie wyprodukowany, ogromna indywidualna rozpoznawalność członkiń. Blackpink przetrwały strategię, która zniszczyłaby większość grup. Te historie pokazują jedno: w K-popie nie wystarczy talent, czasem o przetrwaniu decyduje jedna decyzja. Albo czy ktoś w porę powiedział stop. Jeśli chcesz część drugą z innymi grupami, zostaw komentarz i subskrybuj KPop Update.